Nie damy się, o nie damy się, twardo stań, zajmij grań i się nie daj.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Wami kolejny odcinek z serii Puk Puk Otwieram. Otworzymy sobie siedem pakietów kart. No to lecimy i zaczniemy od najnowszego dodatku. Co tu będzie? Uuu, legenda, ładnie. Chociaż jedna i to na dzień dobry. Bo dawno nie było.
Rzadka karta.
Zobaczmy, czy to będzie hero card, czy po prostu minion. Oby była jakaś fajna.
Legendarna karta.
No nie, nie jest to hero card niestety, tylko po prostu minion. Eee, jakie może być? Liczyłem na coś innego. Na typowo hero card, no ale niestety. O, epic.
Rzadka karta, rzadka karta.
Dobra, obadajmy tego epika.
Epicka karta.
No spoko, będzie komplet, bo już jedną mam. Lecimy dalej, no to już legend nie będzie, epików też nie. A jakby były, to bym się lekko zdziwił.
Rzadka karta.
No cóż, lecimy dalej z tymi pakietami z najnowszego dodatku. O, epic. Chciałbym takiego jednego epika do Huntera, taki secret, bo nie mam w ogóle. Ale zobaczymy, co wylosuję tym razem.
Rzadka karta.
Dobra, sprawdźmy to.
Epicka karta.
Hmm. No, nie na to liczyłem. Czyli znowu peszek. Dobra, teraz to już będą powtórki, zresztą były wcześniej, poza tą legendą epikiem. No tam może ze sto pięćdziesiąt P U będzie z tego.
Gdzie jest druga legenda, no? A jak dało, to słabą. Albo taką sobie, nie na taką, co liczyłem, co chciałem.
Rzadka karta.
Dobra, i ostatni pakiet na tak zwane pocieszenie, jak ja to mówię. No, nie ma nic.
Rzadka karta.
No to tyle. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!